Idąc do ołtarza, Wiktoria szła po kwiatach, po płatkach kwiatów, aby w tym życiu było jak najwięcej takich właśnie kwiatków leżących na twojej drodze, ale będą również i ciernie. I wtedy też trzeba będzie sobie umieć poradzić, ale wtedy na wyciągnięcie ręki Przemek będzie przy tobie, aby cię wspomóc. A kiedy Przemkowi będzie trudno, to znowu ty będziesz. I tak razem będziecie budowali swoje szczęście, bo nikt inny wam go nie zbuduje. To wszystko od was będzie zależało. Dlatego życzymy wytrwałości w miłości i wzajemnej życzliwości i otwartości, abyście kiedyś w starości mówili sobie, warto było.